Tak jak niedawno do szkół wchodziły narzędzia TIK, tak dziś wkracza do nich technologia VR. Sugestywna, wirtualna rzeczywistość pozwala w niesamowity sposób doświadczać złożoności świata. W wielu dziedzinach nauki dzięki VR możliwe jest bezpieczne przeprowadzanie skomplikowanych doświadczeń, zabiegów, symulacji. Nic dziwnego, że ta nowoczesna technologia odgrywa coraz większą rolę w edukacji. Czas na lekcję z Empiriuszem. Dzięki technologii VR uczeń przenosi się w zupełnie inny świat. W przypadku Empiriusza są to nowoczesne laboratorium chemiczne, świat geometrii przestrzennej czy wnętrze organizmu człowieka. Na lekcjach chemii uczeń dzięki goglom VR porusza się po realistycznie odwzorowanym laboratorium i zgodnie z poleceniami przeprowadza wybrane doświadczenie. Sięga po probówki i odczynniki, których wygląd sugestywnie odwzorowuje te używane w prawdziwym laboratorium chemicznym. Obserwuje reakcje, wyciąga z nich wnioski. Jednocześnie pozostali uczniowie oglądają przebieg doświadczenia na ekranie lub tablicy interaktywnej. Na lekcjach matematyki uczeń po założeniu gogli widzi trójwymiarowe modele ostrosłupów, graniastosłupów i brył obrotowych. Przy użyciu kontrolerów może je przybliżać, obracać, rozkładać na siatki, a także samodzielnie tworzyć modele brył. Dzięki temu rozwija wyobraźnię przestrzenną oraz lepiej rozumie prawa geometrii i obliczenia. Na lekcjach biologii uczeń może poznawać układy narządów człowieka z różnej perspektywy. Może wejść do wybranych narządów, np. serca, żołądka czy mózgu, i oglądać od środka ich budowę lub obserwować przebieg procesów fizjologicznych. Dzięki pełnemu, wielopercepcyjnemu zanurzeniu w wirtualnej rzeczywistości każde zjawisko i prawo naukowe zostanie szybciej zrozumiane i zapamiętane. Efekt? Lepsze wyniki edukacyjne uczniów. Dlaczego technologia VR sprawdza się w szkołach? Skuteczność nauczania, zwiększone zaangażowanie uczniów, bezpieczeństwo, wygoda, wyjątkowe, angażujące lekcje, łatwość w obsłudze. Co wchodzi w skład oferty? Wirtualne laboratorium Empiriusz to mobilne, samodzielne urządzenie z wbudowanym komputerem, profesjonalne gogle VR, kontrolery pozwalające odzwierciedlić ruchy rąk w świecie wirtualnym, aplikacja z doświadczeniami w technologii VR, ekran dotykowy do obsługi urządzenia, karty laboratoryjne do każdego doświadczenia i karty pracy na zajęcia z matematyki. Scenariusze z pomysłami na niezapomniane lekcje z użyciem VR.
Dlaczego warto wybrać Empiriusza? Oferowany przez nas sprzęt jest przede wszystkim bezpieczny, a zaproponowany materiał dydaktyczny ma wysoką jakość merytoryczną i graficzną. Tylko w takim przypadku młodzież może osiągać zakładane cele. Chcesz wiedzieć więcej? Przejdź na stronę empiriusz.pl, gdzie znajdziesz więcej informacji.